Dzisiaj pokażę Wam przydatną podstawę, jak za pomocą kompasu wyjść z lasu i nie kręcić się w kółko. Po pierwsze, kompas trzymamy w ten oto sposób gdzieś u podstawy klatki piersiowej z małym dystansem od ciała, tak żebyśmy wszystko dobrze widzieli. Trzymajmy go poziomo, nigdy ze skosem w ten czy w tamten sposób. A gdy chcemy się obrócić, to o wiele prościej i dokładniej jest przesunąć ciało z kompasem, niż robić to na tej zasadzie, że przesuwamy sam kompas i później dołączamy my. Jak widzimy, kompas ma tutaj taką strzałeczkę, to strzałeczka kierunku naszego marszu. Tutaj jest przód kompasu, który ustawiamy właśnie w kierunku, w którym chcemy iść, natomiast ta część kompasu idzie w kierunku naszego ciała. Kolejnym elementem kompasu jest ta czerwona igła. Ona pokazuje cały czas północ. Niezależnie jak się obrócimy, ona cały czas tą północ będzie pokazywała. I kolejny ważny element na kompasie to ta tutaj ruchoma strzałeczka, którą możemy sobie dowolnie przesuwać. I teraz to, co musimy zrobić, to tą ruchomą strzałkę skoordynować z igłą, która pokazuje północ. Teraz mamy wyznaczony azymut. To kąt między kierunkiem naszego marszu a północą. Teraz, żeby iść w linii prostej w kierunku naszego marszu do wyjścia z lasu, musimy cały czas kontrolować, ażeby te dwie igiełki nam się nie rozchodziły. Bo gdy na przykład byśmy zboczyli z naszego kursu, to zobaczcie, co się dzieje. Oczywiście nie musicie co chwilę zerkać na kompas. Ja na przykład na linii mojego marszu mam tą charakterystyczną topolę i do niej sobie dojdę, to będzie mój punkt kontrolny, a za tą topolą będę szukał następnego takiego charakterystycznego punktu na linii prostej mojego marszu i tak po nitce do kłębka w końcu wyjdę z tego lasu, idąc w jednym kierunku. Oczywiście był to film na życzenie widzów. Miałem pokazać, jak w prosty sposób za pomocą kompasu można iść w jednym kierunku. Jeżeli chcecie więcej takich filmików na wasze życzenie z różnymi zagadnieniami, to piszcie je w komentarzach pod tym filmikiem. Ja wybiorę najlepsze i będziemy działać. Pozdrawiam, trzymajcie się.